Nastolatek wyjaśnił policjanta, bo okazało się, że funkcjonariusz miał od niego chyba mniejszą prawniczą wiedzę. Przynajmniej to możemy wyczytać z fragmentu nagrania.
Powiedziałem o wizerunku.
Ale ja mogę nagrywać, nie mogę upubliczniać.
Ja nie mówię, że nie, ale tylko i wyłącznie nie wyrażam zgody na upublicznienie mojego wizerunku.
Jasne. Jasne, rozumiem.
To połóż telefon.
No ale ja chcę nagrywać, bo pan tutaj...
Nie, ja nie będę tego telefonu dotykać, tylko połóż, bo ja nie wiem, czy mój wizerunek nie jest...
Ale pan... Dobrze, ale...
Nie przestawaj nagrywać.
Jak upublicznię, to pan będzie mógł wnieść skargę.
No więc niby policjantowi chodzi o to, żeby nie publikować jego wizerunku, a tak naprawdę każe odłożyć telefon, żeby w ogóle interwencja nie była nagrywana. Policjanta zawsze można nagrywać, prawo tego nie zakazuje. Oczywiście nagrywanie nie może utrudniać mu prowadzonych czynności. Ponadto nie można publikować w internecie jego wizerunku bez zgody, poza nielicznymi wyjątkami, bo funkcjonariusz publiczny nie jest osobą publiczną. Tutaj chłopak celowo uciął jego twarz. Skąd więc taki opór policjantów przed nagrywaniem? W sumie nie wiem, dużo znajomych policjantów nie ma z tym problemu. A nawet gdyby ktoś ten wizerunek wrzucił bez zgody, to zawsze tą osobę można pozwać. Podobnie jakby ktoś nagrał was. Obserwujcie Prawo Marcina.